Witam Państwa po raz kolejny podczas naszych spotkań opowiadających o historii Bitwy Lubańskiej. Dzisiaj króciutki filmik o obiekcie bardzo nietypowym, który nieco różni się od innych, o których opowiadałem wcześniej. A co to jest i jaka jest historia jego powstania i jaka była jego rola w trakcie Bitwy Lubańskiej? O tym za chwilę.
Zobaczmy, jest nadzwyczajnie ładne. Buciory, niestety ziobro.
Znajdujemy się obok obiektu bardzo nietypowego. Proszę zobaczyć. Pamiętacie Państwo, opowiadałem w filmie, w swoich wcześniejszych filmach o schronach wartowniczych z Lubania. No, typowych schronach wartowniczych w postaci takich grzybków jednoosobowych, których historię już znamy. Opowiadałem również o bunkrach Kocha, których jest kilka na terenie Lubania, zwłaszcza usytuowanych tutaj wokół dworca kolejowego, bo znajdujemy się obok dworca kolejowego w Lubaniu. No ale to przed czym stoimy, no to ani to schron wartowniczy, ani to bunkier Kocha. Cóż to jest? Proszę spojrzeć. Przede wszystkim, gdzie znajduje się ów obiekt, nie? Tutaj kolega Dominik pokaż, z tyłu za nami dworzec kolejowy. Także jesteśmy po stronie południowej dworca kolejowego. Znajdujemy się przy ulicy Gazowej właściwie, tak? Przed nami strefa ekonomiczna, dawny ZNTK. Na takim podwyższeniu. Obiekt zlokalizowany jest przy samej ulicy właściwie. Jaka jest jego budowa? Jak widzimy, cegły klinkierowe, obmurowane ładnie cegiełkami klinkierowymi. Pokażmy ze wszystkich stron, Dominik. Tutaj niestety już miłośnicy, nie wiem, materiałów budowlanych chyba komuś brakowało, częściowo podebrali. No, został tak oszpecony ohydnie od tej strony. Co widzimy ciekawego, pokażmy to, Dominik, jest klamra na dole, czyli widać, że do bunkra, no nie wiem, czy to jest bunkier, no, do obiektu wchodziło się od zewnątrz. Tutaj mamy kolejną uciętą klamrę, wchodziło się do środka, zwieńczone to jest żelbetowym, takim żelbetonowym odlewem.
Co jest bardzo ciekawe, tutaj musiałbyś podejść bliżej, Dominik. Widać, że to było w środku puste, czyli wchodziło się do tego obiektu do środka, tak? Na wieńcu znajdują się co? Takie wpusty. Takie wpusty prawdopodobnie na jakieś tam deskowanie być może, nie? No i jeszcze cztery otwory po dwa, właściwie nie cztery, na całym obwodzie jeszcze takie pojedyncze otwory, ni to kwadratowe, ni to okrągłe, na jakieś być może, nie wiem, rusztowanie. No, jak widać, różni się to w sposób zasadniczy od jak już wcześniej powiedziałem, od schronów wartowniczych. Budowla taka no, na pewno nie pełniła takiej roli, no to ze względów oczywistych. No nie jest to bunkier typowy, bo proszę zobaczyć, nie ma tutaj stanowiska ogniowego, nie ma okna, tak. Nawet jeżeli było wejście tutaj od dołu, gdzieś z boku, tak, być może zasypane, no to przecież ja sobie nie wyobrażam, żeby tutaj gdzieś było otwór na ulokowanie stanowiska karabinu maszynowego. Także no, obiekt jest bardzo ciekawy i bardzo nietypowy. Na temat tych obiektów, bo troszeczkę pogooglowałem w sieci internetowej, na temat tych obiektów swojego czasu na różnych forach internetowych rozgorzała dyskusja, ponieważ nie jest to jedyny taki obiekt na Dolnym Śląsku. Tych obiektów namierzono co najmniej kilka. Co ciekawe, znajdują się one na podwyższeniach zazwyczaj, tak, czyli mogły pełnić rolę jakichś punktów widokowych, punktów obserwacyjnych. Znajdują się one z reguły przy dworcach kolejowych, przy liniach kolejowych. No, czyli nie wiem, czy to jest obiekt związany z kolejnictwem, czy służby kolejowe w jakiś sposób tutaj wspomagały działania obronne, wojenne, bo dodajmy w końcu, że to jest obiekt na pewno z okresu wojny. Nie jest to obiekt wybudowany po wojnie. Panowały różne domysły dotyczące przeznaczenia tego obiektu, nie? Jedni sugerowali, że być może jest to jakiś obiekt łączności, ponieważ do niektórych z nich dociągano kable łączy telefonicznych. Nie? Inni z kolei sugerowali, iż jest to, no co ciekawe, podstawa pod działko przeciwlotnicze, pod działko artylerii przeciwlotniczej. No ta teza właściwie upada. No z jednego prostego powodu. Otóż typowe działka przeciwlotnicze Montowane na tego typu podstawach musiały być do czegoś przymocowane, więc w beton, w żelbeton wtopione były śruby. Śruby zależnie od podstawy, od lawety działka, czy był to flak 2 cm, czy był to flak 3,7 cm, no zależnie od tego typu, te podstawy były różne, tych śrub wyprowadzonych z żelbetonu, z tego wieńca musiało być więcej. Tutaj czegoś takiego nie mamy, nie? Czegoś takiego, także zdecydowanie, zdecydowanie upada teza o przeznaczeniu tego obiektu na podstawę pod działo artylerii przeciwlotniczej. Pora rozwikłać zagadkę. Proszę Państwa, jak powiedziałem, na forach internetowych rozgorzała dyskusja o przeznaczeniu tego rodzaju obiektu. Jedno zdjęcie archiwalne odnalezione w archiwach zachodnich i wrzucone na forum internetowe przez jednego z użytkowników wyjaśniło sytuację. Co przedstawiało owo zdjęcie? Przedstawiało zbliżenie na tego typu obiekt. Nie? Jak wyglądał ten obiekt? Wieniec oszalowany był deskami, obłożony był blatami drewnianymi. Te wpusty tutaj służyły po to, żeby zatopić tu deski. Do tych desek przykręcone były blaty drewniane. A w środku stał strzelec. W środku stał strzelec z karabinem jednostrzałowym automatycznym. Strzelec w hełmie, prawdopodobnie żołnierz amerykański chyba, z tego co tak zdążyłem się zorientować. Nie? Czyli mamy rozwiązanie, tak? Stanowisko strzeleckie. Stanowisko strzeleckie połączone ze stanowiskiem obserwacyjnym, być może umocnione, do którego wchodziło się od środka, od zewnątrz, korzystając z tych metalowych ramek, stopni metalowych, nie? Zwieńczony wieniec blatami drewnianymi po to, żeby ułatwić obsługę. Ułatwić obsługę, zapewnić oparcie dla karabinu, no wygodę użytkowania, tak? No trudno tutaj na betonie obierać broń, nie? Także prosta sprawa, stanowisko umocnione, stanowisko strzeleckie, które służyło tutaj do obrony, do obserwacji, do ostrzeliwania się. Przypomnijmy sobie, przypomnę Państwu, że Rosjanie po zdobyciu dworca kolejowego 26, 27 lutego 1945 roku atakowali miasto od tamtej strony, poruszając się tu w kierunku Kamiennej Góry.
Także ulicą Kościuszki, jak również tędy. Więc tutaj na tym podwyższeniu ten obiekt mógł stanowić doskonały punkt oporu, no niezbyt intensywnego, bo tutaj mogło się zmieścić no, dwóch strzelców maksymalnie. Być może można było tutaj postawić karabin maszynowy i ostrzeliwać się, no ale nie na długo, tak? Nie było to osłonięte od góry, jak przypuszczam, bo zdjęcie nie przedstawia jakby zabudowy od góry, ale jak przypuszczam, te uchwyty tutaj służyły do montażu jakiegoś stelaża, jakiegoś zadaszenia od góry, być może chroniąc obsługę przed lekkimi odłamkami, przed rykoszetami. Także jedyny tego rodzaju obiekt w Lubaniu, umocnione stanowisko strzeleckie, jeden z kilkunastu, maksymalnie kilkunastu na Dolnym Śląsku, no, który wart jest chyba upamiętnienia. Być może z czasem po odrestaurowaniu warto byłoby tu postawić jakąś małą tablicę informacyjną, dołączyć do grupy obiektów obronnych, militarnych obiektów obronnych Lubania, no, których niestety coraz mniej. Dziękuję.